Zapraszam na wykład, który poświęcony będzie współrzędnym geograficznym oraz pojęciom dotyczącym mapy. Dowiemy się między innymi, co to jest siatka geograficzna, jakie cechy posiadają południki i równoleżniki, czym jest długość i szerokość geograficzna oraz jak za pomocą współrzędnych geograficznych opisać położenie różnych miejsc na Ziemi. Zapraszam. Istnieje wiele sposobów przedstawiania obrazów Ziemi lub jej fragmentów. Należą do nich plany, mapy oraz globusy. Najbardziej wiernym modelem Ziemi ukazującym ją w bardzo dużym pomniejszeniu jest globus. Aby ułatwić orientację na Ziemi, a tym samym na globusie i jednoznacznie zlokalizować dany punkt, wyznaczono sieć linii zwanych siatką geograficzną. Składają się na nią południki, czyli linie łączące bieguny oraz równoleżniki, a więc linie przebiegające równolegle do równika. Południki i równoleżniki zawsze przecinają się pod kątem prostym. Przyjrzyjmy się najważniejszym cechom południków i równoleżników. Południki mają zawsze jednakową długość, równą połowie obwodu Ziemi. Są półokręgami przebiegającymi od jednego bieguna do drugiego. Wyznaczają kierunek północ-południe. Jest ich nieskończenie wiele. Równoleżniki natomiast mają różną długość, są okręgami zmniejszającymi się wraz z odległością od równika, wyznaczają kierunek wschód-zachód, ich płaszczyzny są do siebie równoległe i również jest ich nieskończenie wiele. Na podstawie międzynarodowego porozumienia wyznaczono tak zwany południk początkowy i przyporządkowano mu wartość zero stopni. Południk ten przechodzi przez Greenwich pod Londynem i to od niego mierzy się długość geograficzną w kierunku wschodnim i w kierunku zachodnim. Maksymalna wartość długości geograficznej wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Najdłuższym równoleżnikiem jest równik. Przyjmuje on również wartość zero stopni, natomiast bieguny dziewięćdziesiąt stopni. Spośród niekończącej się liczby równoleżników szczególnie wyróżnia się dwa: zwrotnik raka i zwrotnik koziorożca, wyznaczające granice strefy międzyzwrotnikowej oraz dwa koła podbiegunowe. Ponieważ Ziemia ma kształt zbliżony do kuli, to współrzędne geograficzne są miarą kątową. Jednostkami długości i szerokości geograficznej są więc stopnie. Każdy stopień dzieli się na sześćdziesiąt minut, a każda minuta na sześćdziesiąt sekund.
Przy określeniu położenia geograficznego na Ziemi posługujemy się pojęciami długości i szerokości geograficznej. Długość geograficzna to miara kąta zawartego pomiędzy płaszczyzną południka początkowego zero stopni a półpłaszczyzną południka przechodzącego przez określony punkt na powierzchni Ziemi. Południk zerowy i południk sto osiemdziesiąt stopni dzielą Ziemię na dwie półkule, wschodnią i zachodnią. Zatem wszystkie punkty leżące na półkuli wschodniej mają długość geograficzną wschodnią, a punkty leżące na półkuli zachodniej mają długość geograficzną zachodnią. Szerokość geograficzna to miara kąta zawartego między płaszczyzną równika a promieniem ziemskim przechodzącym przez określony punkt na powierzchni Ziemi. Równik dzieli Ziemię na dwie półkule, północną i południową. Tak więc wszystkie punkty leżące na półkuli północnej mają szerokość geograficzną północną, a punkty leżące na półkuli południowej posiadają szerokość geograficzną południową. Przy określaniu współrzędnych geograficznych pomogą nam prezentowane przykłady. Aby odczytać szerokość geograficzną punktu A, należy sprawdzić, w którą stronę rosną wartości równoleżników, na północ czy na południe, i na tej podstawie określić półkulę. Na przykładzie widać, że punkt A leży na półkuli północnej. Następnie odczytujemy wartość równoleżnika i zapisujemy szerokość geograficzną punktu A. Z przykładu wynika, że punkt A leży na trzydziestym stopniu szerokości geograficznej północnej. W podobny sposób odczytamy długość geograficzną punktu A. W kolejności sprawdzimy więc, w którą stronę rosną wartości południków, wschodnią czy zachodnią, i ustalimy półkulę. Punkt A leży na półkuli zachodniej. Ponieważ na przykładzie wrysowane zostały południki co dziesięć stopni, a punkt A nie znajduje się na pełnej wartości, należy odczytać wartości południków sąsiednich, w tym przypadku pięćdziesiąt i sześćdziesiąt stopni, a następnie szacunkowo określić odległość tego punktu od najbliższego południka. Punkt A leży dokładnie pomiędzy południkiem pięćdziesiąt a sześćdziesiąt stopni, dlatego łatwo oszacować można, że długość geograficzna tego punktu wynosi pięćdziesiąt pięć stopni długości geograficznej zachodniej. Pełne współrzędne geograficzne brzmieć więc będą: punkt A położony jest na trzydziestym stopniu szerokości geograficznej północnej i pięćdziesiątym piątym stopniu długości geograficznej zachodniej. Przy użyciu bardziej szczegółowych metod odczytu położenie punktów będzie bardziej precyzyjne. O dokładności świadczyć będzie podanie współrzędnych we wspomnianych wcześniej stopniach, minutach i sekundach. Przykładowo, dokładny zapis szerokości geograficznej zwrotnika Raka to dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia siedem minut i zero sekund szerokości geograficznej północnej, a zwrotnika Koziorożca dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia siedem minut i zero sekund szerokości geograficznej południowej.
Dla określenia położenia większych obiektów, takich jak na przykład kontynenty, wyspy czy jeziora, posłuży nam obliczenie rozciągłości równoleżnikowej i południkowej. Rozciągłością równo-, równoleżnikową określimy różnicę długości geograficznej skrajnych punktów. Natomiast po obliczeniu różnicy szerokości geograficznej skrajnych punktów otrzymamy rozciągłość południkową. Zobaczmy to na przykładzie. Jeżeli dwa skrajne punkty leżą na tej samej półkuli, to rozciągłość równoleżnikowa lub południkowa będzie różnicą długości lub szerokości. Rozciągłość równoleżnikowa wynosi w tym przypadku siedemdziesiąt sześć stopni minus trzydzieści cztery stopnie równa się czterdzieści dwa stopnie, a południkowa pięćdziesiąt dwa minus czterdzieści pięć równa się siedem stopni. Jeżeli skrajne punkty położone są na różnych półkulach, rozciągłość równoleżnikowa lub południkowa będzie sumą długości lub szerokości geograficznej tych punktów i tutaj równa się ona czterdzieści jeden dodać trzynaście równa się pięćdziesiąt cztery stopnie. W przypadku rozciągłości równoleżnikowej dwanaście dodać siedem równa się dziewiętnaście stopni w przypadku rozciągłości południkowej. Jeden stopień na równiku i równoleżnikach odpowiada odległości stu jedenastu i dwóch dziesiątych kilometra. Łatwo można więc obliczyć rozciągłość południkową w kilometrach. Dla przykładu trzydzieści stopni razy sto jedenaście i dwie dziesiąte kilometra to trzy tysiące trzysta trzydzieści sześć kilometrów. Wartość jednego stopnia na równoleżnikach nie jest jednakowa. W innych szerokościach geograficznych niż równik będzie się ona stopniowo zmniejszać, aż osiągnie na równoleżniku dziewięćdziesiąt stopni wartość zero. Współcześnie określenie współrzędnych geograficznych danego miejsca jest niezwykle proste. Służą do tego odbiorniki G P S. Skrót ten w tłumaczeniu na język polski oznacza globalny system pozycyjny. Urządzenie odbiera sygnały radiowe wysyłane przez satelity nawigacyjne krążące po orbitach okołoziemskich. Na ich podstawie określa współrzędne geograficzne oraz wysokość nad poziom morza. Odpowiednio zaprojektowany odbiornik posiada wiele przydatnych funkcji. Może określać prędkość przemieszczania się, wskazać kierunek ruchu lub przewidzieć czas osiągnięcia zamierzonego celu. Urządzenie to pozwala określić współrzędne z bardzo dużą dokładnością. Podsumujmy teraz krótko poznane wiadomości. Siatka geograficzna to zbiór południków i równoleżników nakreślonych na globusie lub wyobrażonych na Ziemi. Południki to linie łączące oba bieguny najkrótszą drogą i jest ich nieskończenie wiele. Równoleżniki to okręgi o różnej długości, które przecinają południki pod kątem prostym.
Przy pomocy współrzędnych geograficznych, wartością długości i szerokości geograficznej można określić położenie dowolnego miejsca na Ziemi.